Panie trenerze, wczoraj zakończył się sezon i czy zestawiając to, co osiągnęliście, a więc drugie miejsce w lidze, a także zdobycie Pucharu Polski, gdzieś pokrywa się z oczekiwaniami, jakie pan miał, przychodząc do Legii?
Ich bin erstmal sehr zufrieden über den Verlauf der Saison, über die Entwicklung und natürlich über die Ergebnisse am Ende.
Jestem bardzo zadowolony z przebiegu sezonu, z postępów i oczywiście z wyników ostatecznie, bo według wyników nas oceniają w końcu.
Letztendlich werden wir nach den Ergebnissen bewertet. Ich würde sagen, jetzt im Nachhinein, wir haben sogar unsere Erwartungen übertroffen.
Powiedziałbym teraz już z perspektywy, że nawet chyba przerośliśmy te oczekiwania, które były.
Keiner konnte damit rechnen, dass wir Meister werden, meiner Meinung nach, nach der letzten Saison und so wie alles begonnen hat.
Chyba nikt nie oczekiwał, że zdobędziemy mistrzostwo po tym początku sezonu i jeśli jesteśmy w finale Pucharu Polski, no to oczywiście zawsze jest 50-50, a po tym początku dla nas niekorzystnym to raczej było 20-80, a nie 50-50, więc jesteśmy bardzo zadowoleni, że tak się skończyło.
Und ja, wenn man im Finale steht, im Pokalfinale, dann ist das immer eine 50-50-Sache. Und so wie das Spiel begonnen hat, war es wieder eher eine 20:80 Sache, so dass wir sehr, sehr froh sind über die Ergebnisse, über den Verlauf und letztendlich, dass es so gekommen ist, wie es gekommen ist.
Albo zmartwię pana, albo zaskoczę, ale moim zdaniem 30 tysięcy fanów Legii, którzy wypełniają stadion, a także rzesze kibiców tego klubu, zawsze i wszędzie oczekują, że będzie to Mistrzostwo Polski.
Du, das ist auch legitim, wenn man für Legia spielt und für Legia arbeitet, dann steht man natürlich auch in der Pflicht, um die höchsten Ziele zu spielen.
Tak, oczywiście to jest uzasadnione. Jeśli ktoś gra dla Legii, pracuje dla Legii, no to musi walczyć o najwyższe trofea, ale futbol troszkę inaczej funkcjonuje.
Aber Fußball funktioniert anders. <clears throat> Fußball ist ein Tagesgeschäft und was in der Vergangenheit war, das interessiert herzlich wenig den Fußball und dementsprechend muss man auch einen Tick die Kirche im Dorf lassen.
To się dzieje teraz, a to, co działo się wcześniej, jaka była historia zwycięstw, tak więc tak naprawdę trzymajmy się faktów i przede wszystkim trzeba mieć trochę szacunku do innych drużyn, które bardzo duże postępy poczyniły.
Man muss aber auch Respekt haben zu anderen Gegnern und anderen Mannschaften, die auch gewachsen sind in den Jahren, wie Raków Częstochowa, wie Pogoń Szczecin, Lech Poznań und da kommen noch andere Kandidaten auf uns zu.
Raków, Pogoń, Lech, także jest wielu kandydatów, musimy być odpowiednio przygotowani.
Und da müssen wir gewappnet sein für die Zukunft. Vergangenheit ist schön, aber die bringt uns nach vorne nichts.
Przeszłość jest super, ale nie pomoże nam w przyszłości.
Można się nie zgodzić?
No bardzo proszę, Cezary Kowalski.
<clears throat> Mnie się wydawało, że po tym najlepszym meczu w lidze, jaki został rozegrany z Rakowem Częstochowa, który Legia w Warszawie wygrała i zbliżyła się do Rakowa, że to będzie taka walka do samego końca o mistrzowski tytuł. Okazało się, że Legia przegrywa z Wartą Poznań i remisuje z Miedzią Legnica. No to po prostu było coś, co było bardzo dużym zaskoczeniem, że w takim momencie, po takim meczu, po tak fantastycznej grze, gdzie Legia pokazała, że gra najładniej w piłkę w Polsce, bo tak to można było wybrać 2-3 najlepsze mecze i nagle się okazuje, że nie ma żadnych szans. I rozmawiałem z Jackiem Zielińskim, który też jest wielkim zwolennikiem Kosty i generalnie, no, że nie, no, Raków jest dużo lepszy i po prostu na dziś dobre jest to drugie miejsce. Moim zdaniem za szybko Legia po prostu zrezygnowała z walki. Ja nie mówię o tym, że musiałaby Legia wygrać, że zdobyć to mistrzostwo. Wiadomo, jaki był poprzedni sezon, ale liczyłem na to, że jednak ta walka będzie trwała dłużej.
To ja wobec tego zadam pytanie, które jest z tym związane. Czy wy jako Legia, a pan jako trener liczyliście na to, że po tak świetnym meczu z Rakowem Częstochowa uda się ten Raków dogonić na finiszu sezonu?
Erstmal zu Ihrem Kollegen, wenn man zu viel träumt, dann wacht man auch nicht mehr auf. Und Traum ist eins und Realität ist was anderes.
Tak, jak ktoś za dużo marzy, to jeszcze może mieć problemy z obudzeniem się.
Nein, am Ende zeigt die Tabelle genau das, was die Stärke einer Mannschaft ist.
Marzenia to jedno, a rzeczywistość to coś zupełnie innego.
Ich glaube, wir hatten 9 Punkte Rückstand in der Winterpause.
Tabela pokazuje siły drużyny.
Wir haben jetzt 9 Punkte Rückstand zu Raków Częstochowa.
Mieliśmy 9 punktów różnicy, jeśli chodzi o Raków.
Ja, wir hatten diesen Moment gehabt, wo wir nah dran waren.
9 punktów, ale tak, oczywiście były momenty, kiedy dochodziliśmy, czyli zmniejszaliśmy ten dystans, ale futbol funkcjonuje inaczej.
Aber egal, Fußball funktioniert anders. Und ich sage, wir haben unsere Erwartungen übertroffen. Wir haben vielleicht sogar über unser Limit gespielt.
Nawet przekroczyliśmy te nasze oczekiwania, graliśmy nawet, przekraczaliśmy siebie.
Und das muss man auch immer in Bezug setzen zu der Klasse, zu der Qualität, zu der Zeit. Zeit ist ja auch ein wichtiger Faktor.
Więcej dawaliśmy z siebie niż 100%.
Insofern geht das in Ordnung.
Plus oczywiście czas.
Raków war die beste Mannschaft in dieser Saison.
Czas to jest kolejny czynnik.
Wir haben das verdient.
Raków był najlepszą drużyną w tym sezonie, zasłużenie wygrał ligę, a my musimy się dalej starać.
Und ja, wir müssen uns weiter anstrengen, um dahin zu kommen.